Siadamy z prostymi plecami, z prostym kręgosłupem. Głównie staramy się, żeby w lędźwiach nie było garbu. Możemy siedzieć na podłodze albo na krześle. Jeżeli siedzimy na podłodze, to podłóżmy pod biodra coś, parę grubych książek, albo jak mamy te pianki do ćwiczeń, to kilka pianek. Jak mamy słabe kolano, to dbajmy o kolano. A w barkach cofamy barki, wypychamy pierś do przodu górną. Równo trzymamy barki i opuszczamy barki, a wyciągamy uszy do góry, ale równo. I będziemy robić skręt. Zaczniemy od lewej strony. Mamy podczas tego ćwiczenia cofać brodę i czoło do tyłu. W tej pozycji to słowo tył, przód coś znaczy, ale jak zrobimy skręt, to będzie bardzo niejednoznaczne. Czyli będziemy i teraz też cofali brodę i czoło do kręgosłupa, do płaszczyzny kręgosłupa. Czyli cofamy barki, wyciągamy uszy do góry równo i dajemy brodę w lewo, na lewy bark, powoli, powolutku. A jednocześnie ściągamy brodę i czoło do linii kręgosłupa, do płaszczyzny kręgosłupa. Ściągamy brodę, wyciągamy lewe ucho. Ale tak to robimy, żeby uszy były na jednym, na jednej wysokości. Powoli idziemy coraz to głębiej, bardziej brodą niż uszami. Broda i czoło idzie do kręgosłupa, szczególnie broda. Ale musimy pilnować lewego barku, dlatego że on się może cofać, bo łatwiej jest cofnąć bark do tyłu niż się skręcić w szyi. Więc pilnujemy pozycji lewego barku, żeby się ten bark nie cofał. Broda w lewo i do kręgosłupa i troszkę w dół, a lewe ucho do góry. I głębiej idziemy. Ściągamy brodę do, do gardła, do kręgosłupa i czujemy tutaj energetykę tego skrętu w szyi. I jeszcze dalej w lewo i pilnujemy lewego barku, żeby on się przeciwstawiał. Na tym barku opiera się skręt kręgosłupa. I ostrożnie puśćmy tę pracę. Zostajemy, zostajemy, zostajemy. I teraz Nie cofa się broda i na takim luźnym kręgosłupie, który jest skręcony, idziemy do środka powolutku, ale pochylamy czoło, a cofamy brodę. Jak jesteśmy nosem i brodą w środku, to czoło jest pochylone. I teraz od tej, od tej pozycji środkowej i podnosimy prawe ucho.
Idziemy brodą w prawo.
Brodą w prawo i do góry, prawym uchem do góry. Podnosimy czoło do góry i wracamy, pochylając się czołem do przodu. Jak jesteśmy w środku, to broda się zbliża do gardła, czoło się opuszcza. I wyciągamy brodę w lewo i lewe ucho do góry. Ale te wahania głową w lewo i w prawo i w skłon, wracamy z powrotem. Nie są już tak mocno energetyczne, są delikatne, przyjemne. Podnosimy prawe ucho, brodę w prawo i znowu pochylamy głowę brodą i nosem do środka, czołem w środku i w lewo brodą i lewym uchem do góry. I kilka razy tak sami zróbmy. A potem wróćmy do środka. Podnieśmy czoło, ustawmy twarz równo, brodę i czoło w jednej płaszczyźnie. I teraz nosem zróbmy skręt, ale delikatny w lewo, równo. I zakreślmy nosem poziomą ósemkę. Nie bardzo szeroką. Tu taki znak nieskończoności nosem robimy. W lewo i w prawo. Mniej oczami, bardziej nosem. Jak jesteśmy w centrum, to cofamy brodę i czoło do tyłu, a pierś do przodu. Ale to są delikatne wychylenia. I ta ósemka nie jest wysoka, jest płaska. Dobrze, i wróćmy do środka. Zamknij, zamknijmy oczy, ściśnijmy oczy, puśćmy to ściśnięcie oczu. Zostańmy chwilkę zamkniętymi oczami. Możemy takie ruchy nosem w różne strony robić, zamkniętymi oczami. I możemy słyszeć z szyi różnego typu odgłosy, potrzaskiwania, jakieś inne odgłosy. To jest dobrze, jak, jak to słyszymy, to znaczy, że szyja się nam rozluźniła. Dobrze. Wróćmy, otwórzmy oczy, wróćmy do pozycji centralnej, zrobimy na drugą stronę, żeby taką samą akcję zrobić na drugą stronę. Cofamy barki do tyłu i w dół, pierś, żebra przy pachach do przodu i do góry. Cofamy brodę i czoło do tyłu, równo.
I teraz idziemy w prawo brodą, zbliżając brodę do kręgosłupa, wyciągając prawe ucho. Idziemy powoli, coraz to głębiej. Ściągamy brodę do kręgosłupa. Czoło troszkę mniej, ale też ściągamy. Nie mamy pochylać głowy w tym skręcie. Równo broda i czoło. Wyciągamy prawe ucho. I nie odsuwamy brody w bok, tylko skręcamy do tyłu. Ale musimy pilnować prawego barku, bo łatwiej jest cofnąć bark i myśleć, że żeśmy się skręcili. Ale to tylko będziemy ruszać barkami, a nie będzie tego skrętu w kręgosłupie. Skręcamy się. Broda do tyłu, tam gdzie są plecy, i do kręgosłupa. Wyciągamy prawe ucho, ale pilnujemy prawego barku, żeby się nie cofał. Wchodzimy coraz głębiej w skręt i czujemy to. Wszystkie mięśnie tutaj wokół szyi się naciągają, a niektóre pracują, a niektóre się rozciągają. I ostrożnie puśćmy tę pracę, zostańmy w tej pozycji pasywnie, rozluźnimy barki i ostrożnie wracamy brodą do środka, pochylając czoło, cofając brodę, powolutku. Powolutku, jak jesteśmy nosem, brodą w centrum, czoło jest pochylone w skłonie, idziemy w lewo, brodą w lewo i do góry lewym uchem. I cofamy troszkę to lewe ucho do tyłu. I znowu pochylamy, idziemy do środka, pochylamy czoło, cofamy brodę. Jak jesteśmy w środku, to zaczynamy, idziemy z brodą w prawo i prawym uchem do góry i do tyłu. I już sami zróbmy kilka takich przejść z pochyleniem głowy, z cofaniem brody, jak jesteśmy w centrum. I wróćmy do środka. Wyrównajmy głowę teraz, podnieśmy brodę troszkę, ale cofamy ją do tyłu, razem z czołem. Barki do tyłu, górna pierś do przodu. I piszemy tą poziomą ósemkę, ale zacznijmy od drugiej strony. Ruch nosa. I piszemy tą ósemkę nosem. Pozioma ósemka niewysoka, czyli płaska ósemka. Delikatnie możemy to robić z zamkniętymi oczami. Nie za obszernie, no jednak, żeby to była ósemka i nie tłusta ósemka. Przyjemna, delikatna.
I wróćmy do środka. Zamknijmy oczy, ściskamy oczy, ściskamy, ściskamy powieki, ściskamy, ściskamy, aż się pojawi dyskomfort w powiekach, to wtedy zatrzymujemy się i ostrożnie puszczamy to ściśnięcie. Dyskomfort znika w oczach i zostajemy z zamkniętymi oczami.